Ołtarz rodzinny, dzień sto drugi, jedenastego kwietnia. A gdy przyszła kolej na Esterę, córkę Abichaila, stryja Mordocheusza, który ją przyjął za córkę, aby udała się do króla, nie żądała niczego prócz tego, co polecił Hegaj, eunuch króla, stróż kobiet. I Estera zyskała łaskę w oczach wszystkich, którzy na nią patrzyli. Zabrano więc Esterę do króla Aswerusa, do jego domu królewskiego w dziesiątym miesiącu, to jest w miesiącu Tebet, w siódmym roku jego panowania. I król umiłował Esterę nad wszystkie kobiety i znalazła ona łaskę i jego przychylność ponad wszystkie panny, tak, że włożył jej na głowę koronę królewską i uczynił ją królową w miejsce Waszti. Księga Estery dwa, piętnaście do siedemnastu. Gdy udasz się do restauracji i zamówisz sobie miskę zupy, a będzie w niej pająk, to złożysz skargę na tę restaurację. Lecz diabeł pozwalasz, aby ci wpychał do gardła sprośne programy telewizyjne, gry w karty i połykasz to. On skłania cię do tego, abyś się ubierała w niechlujne odzienie. I kobiety chodzą w tych krótkich, ciasnych, skąpych sukienkach, jak ściągnięte ze skórki wiedeńskie parówki, i tak się prezentując wychodzą na ulicę. I czy wiesz, moja siostro, ja tego nie mówię jako żart, nie zrozum mnie źle, słuchaj, mówię ci następująco. Jeżeli tak postępujesz, to w dniu sądu będziesz zaliczona do cudzołożnic. Tak jest. Jezus powiedział, ktokolwiek spojrzałby na kobietę, aby jej pożądać, już z nią popełnił cudzołóstwo w sercu swoim. I gdy ten grzesznik będzie musiał zdać rachunek z popełnienia cudzołóstwa, kto był przyczyną tego? Ty! Kto to spowodował? Ty! To się zgadza. Jeżeli prezentujesz się tak przed mężczyznami, przypodobując się temu światu, ubierając się jak ten świat. Powiedziałem to pewnego razu, a pewna kobieta w Louisville, Kentucky buntowała się. Otóż słuchaj pan, panie Branham, ja ci to teraz wyklaruję. Odrzekłem, tak jest, madame. Ona rzekła, to jest jedyny rodzaj sukienek, które dzisiaj szyją. Ja powiedziałem, są produkowane maszyny do szycia i sprzedaje się różne tkaniny. Lecz chodzi o to, że ty chcesz się ubierać tak skąpo. Coś przewrotnego jest w tobie. To się dokładnie zgadza. Ty to czynisz nie dlatego, że to jest modne. Nie czynisz to dlatego, że musisz. Czynisz to dlatego, że tego chcesz. Palisz papierosy dlatego, że je chcesz palić. Nie musisz tego czynić. Ja uważam, że to jest najbardziej durna rzecz, jaką widziałem kiedykolwiek. Kobieta jadąca po ulicy z zapalonym papierosem między palcami, jakie widzicie, jadące samochodami i tym podobne.
Patrzcie, to jest hańba. Jest to piąte największe osiągnięcie żurnalistów, jakie mamy w naszym państwie. Chociaż lekarze i wiedza medyczna mówią, że palenie jest pełne raka i wszystkiego innego. A ludzie wchłaniają to wprost do swego ciała przez cały czas. Widzimy kobietę, która jest niby chrześcijanką, a leży rozwalając się tam na plaży, gdzie leżą mężczyźni. Leży tam rozciągnięta w stroju kąpielowym. Mam dwie córki. Nie mówię, że one by tego nie uczyniły. One mówią, że to jest opalanie skóry. One otrzymają lanie, jeżeli ja będę żył. Będzie to syn pana Branhama z prętem mniej więcej tak długim. Ja uważam, że to jest grzeszne. Estera oczyściła się. Ona oczyściła swoje serce. Oto, co ona oczyściła. Tego właśnie potrzebuje Kościół. Oczyszczenia serca. Jak oczyszczę moje serce, bracie Branham? Obmyj je wodą słowa, krwią Jezusa Chrystusa. Czytaj dzisiaj Księga Kapłańska siedem, Księga Estery dwa, Jeremiasz cztery od dziewiętnastego, Ewangelia Łukasza dwanaście od trzydziestego drugiego.